Let me hit it right. Best life. Dobra. <laughs> Siema wszystkim, siema Magda.
Witam serdecznie.
<laughs> Aż się oblałem.
Um...
<laughs> Ale emocje. <laughs>
Tak, emocje są. Jak twoje wrażenia po koncercie?
No fajnie było, no. <laughs> Brechty. Kurwa, znowu się oblałem.
Dobre.
<laughs>
Mhm.
No, właśnie.
Tak. Jak się nie mylę.
Znowu się oblałem, kurwa.
<laughs>
No poczekaj, kurwa. Masz to? <laughs> T P S Wojtek.
T P S Wojtek.
Siema, witamy wszystkich.
Witamy. E, Wojtku, witamy cię serdecznie na...
Witam i ciebie.
<laughs>
I witam was wszystkich.
na wyspach.
Mamy jakieś, kurwa, wspólne o, o poglądy i to tak wyszło, nie? Jebać policję, czyli no. O kurwa, ten kabel.
Mikrofon.
Podsłuchy. Nie paplaj w słuchawę.
Możesz nam coś powiedzieć o tym filmie?
Nie mogę nic powiedzieć. I prawdopodobnie kto?
Sobota.
I jeszcze kto może będzie?
Mm.
No zgaduj.
Nie wiem. Kafar.
Już nikt.
Już nikt więcej.
<laughs> No właśnie. Słony smak łez nie wierzę. Nie?
A ty wierzysz?
Nie. Ni chuj. <laughs>
Koncertowo, ile koncertów miesięcznie grasz?
Kurwa siedem, nie. Pierdolę, no, no, no ale schudłem, no kurwa przez to.
Siedem koncertów miesięcznie. Artystycznie i muzycznie w jakimś kierunku podążasz.
Oby nie do o, o więzienia.
To najważniejsze.
Oby nie.
<laughs> To żółwik. Oby nie do więzienia, kurde.
<laughs>